E, dzisiaj poranek. E, jadę do sklepu, bo chcę kupić coś na śniadanie. I wpadło mi do głowy, że chyba dzisiejsze śniadanie... Ma, znalazłem pomidorki w lodówce. No już było z pomidorkami, ale może będzie coś innego, co mam na myśli i tak, zrobię takie śniadanie. Zaskoczę kobietę. A w tej chwili na drodze cisza. No, dzisiejsze śniadanie będzie podawane grzyby, grzybki i jajka do tego. Taki zestaw. Mam nadzieję, że będzie smakować pani mojej. Hello. Najważniejsza rzecz to mieć pieczywo, ale wszyscy piekarze są na śniadaniu. Tutaj nie ma bagietek. Ups. Tutaj właśnie w takiej piekarni można sobie zjeść całe śniadanie. I właśnie przyjechała ekipa Francuzów, bo bagietki są. Także dobrze zaopatrzona, dobrze ogarnięta ta piekarnia. Przypuszczam, że to jakiś biały musi mieć, bo Khmerzy to raczej nie robią takich rzeczy aż tak dobrze. Ich bagietki to są ich bagietki to są takie, no jest, ale w którejś kategorii. A co oni tam robią? Tam też jest piekarnia naprzeciwko. No proszę. Czyli to tak jak zawsze jest. Jedna się otworzy, naprzeciwko też. Kolejna. Tak tutaj prowadzą biznesy. Wszystko na jednej kupie. Trzeba wracać, trzeba robić śniadanie. No i proszę bardzo. Grzyby już oczyszczone. Zaraz lądują na patelni. Tam już pani czeka na e, śniadanie, na śniadanko. A my w międzyczasie, powiem wam, oglądamy e, kanał Paprikanos. E, I siedzimy na kanale, bo jeszcze raz pokażę wam Paprikanos i oglądamy akurat o Meksyku. Wow, co za kraj, co to jest w ogóle za kraj. Także siedzimy sobie e, do śniadania. Polecamy wam. E, Historia, y, wszystko jest w języku polskim, także historia y, Meksyku, macie, zobaczycie piękne krajobrazy. Masakra. Po, południe i, i Mexico City. Ja już kolejne etapy przechodzę, kolejne y, epizody, także polecam. Paprikanos. A ja wracam do robienia śniadania, niczym Makłowicz. <laughs> Pani...
Staraj się, staraj. Ale jak jajka przesolisz, to...
<laughs> Będzie ok. Dobrze. Oglądaj sobie. Natalia pracuje tam intensywnie, a ja, uwaga, biorę się za robienie grzanek. Zrobię grzanki na tym, co podsmażyłem, na tym, na tej samej patelni, co podsmażyłem yy, grzyby. Także będzie, przejdzie to pewnie dobrym smakiem. Mam nadzieję, że pani będzie smakowało. Nie, no jak ma nie smakować? Pewnie, że będzie. Także jajka już są wyciągnięte i za niedługo już będziemy się zabierać za, za śniadanie. Yy, Pierwszy raz w sumie próbujemy te grzyby. Yy, Tutaj one są podobne do... Do czego to? Z wyglądu? Nie wiem, no nie do borowika, no, to by było za duże przegięcie. Ale taki właśnie, no do, do czego...
Ale smaczne, smaczne.
Znaczy ja będę próbował tutaj pierwszy raz tak, tak zrobić na, na, na jajecznicy. Zobaczymy, jak to nam się uda. Zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Także damy, zdamy relację. A tutaj się robią grzaneczki. No ale my zapraszamy.
Już idę.
Zapraszamy. Śniadanie dla, dla pani.
Tu jaki omlecior.
Omlecior jak tralala.
Takie lubię.
Także smacznego.
Dziękuję.
A mój to nie będzie musiał być tak ładnie podany, bo e, właśnie przed chwilą stwierdziliśmy tutaj właśnie, tak jak wspominaliśmy o, o Meksyku i no my mamy okazję mieszkać niedaleko jednego z cudów świata, Angkor Wat. I tu właśnie też oglądamy świątynie, które po prostu ta technologia, technika zbudowania tego wszystkiego i, i niby nie było maszyn, nie było, nie było narzędzi, a to wszystko stoi, przetrwało do naszych czasów. W lepszym, w gorszym stanie, ale przetrwało do naszych czasów.
Mm?
Masakra. No ja zaraz kończę śniadanie i zaczynam oglądać. Pasuje?
Mi pasuje, ja lubię.
Bardzo dobrze. See you! Eee, porozmawialiśmy sobie z sąsiadką, z Robi. Eee, my ruszamy na lunch, jesteśmy spóźnieni oczywiście, no ale Mieliśmy problemy nadal z YouTube'em, no nie chce się, albo nie ma, mamy problemy przy live'ie, tak jak zauważyliście, albo mamy problemy z wrzuceniem odcinka. Na, Natalia dzisiaj jest e, mała mi, jest bardzo zła, <laughs> że nie działa, nie współpracuje z nią YouTube, także tak my rozpoczynamy dzień. Piękna pogoda, mamy nadzieję, że tak się utrzyma, bo dzisiaj mamy, to jest raz, że pranie, ale w, drugi, w drugiej opcji mamy yy, dzisiaj wizytę u znajomych, także zobaczymy, czy nam to się wszystko powiedzie, uda.
Pranie musi nam wyschnąć, a nie tam. Ja.
Yy, także ruszamy, jedziemy na lunch. Ło. Coś tu się dzieje na mieście. Wiem, że jest jakaś delegacja, jacyś oficjele przyjechali. Masę policji. Yy, tu przy Old Market stoi policja po jednej, po drugiej stronie yy, mostu. Albo będzie... Aha, no i tu też, koło pagody też widzę policję, no wy tego nie zobaczycie. Koło pagody. Może będą jakimś tutaj tą trasą jechać, dlatego będą potrzebowali większą ilość tych policjantów, żeby blokować ruch, może dlatego, no ale dużo policmajstrów jest o, na mieście. A my co? My jesteśmy właśnie pod A B A Bankiem. Tak jak mówiliśmy, Natalia będzie e, uiszczać płatności, bo jeszcze e, młodzież nie ma, że tak powiem, e, tej wizy, która umożliwia otwarcie konta tutaj. No także trzeba tutaj jeden drugiemu musi sobie pomóc, także załatwiamy tą sprawę. E, o, Lucky Luke jedzie. Można? Można. Na, na live'ie pytaliście, czy można spędzać tu dobrze emeryturę. No masę to jest emerytów. No, osób starszych to naprawdę to jest masa. I sobie chwalą. Eee, no dobrze, zobaczymy, jak to tam się rozwinie, jak to, ile czasu nam to zajmie w tym, tym banku całym. Mam nadzieję, że niedługo. O. Marcin zadzwonił, ee, że jadę do Marcina teraz.
Zadzwonił do mnie, no, żeby przyjechać w jedno miejsce. Może okazyjnie będzie można coś kupić fajnego, jakiś sprzęt. Także jadę zobaczyć, co tam jest ciekawego, jak to, jak to wygląda. Może na coś trafimy odpowiedniego dla siebie. No i jesteśmy właśnie, bo się gościu sprzedaje w restauracji.
White fridge here. Fridge. Available.
Proszę bardzo, lodówki, całe sety, cały sprzęt, co, który macie tutaj.
Uh, ice cream machine. Yeah.
Wszystko jest do odsprzedaży po cenach.
Uh, everything here. You have the the, the bakery. Uh,
Miski, miseczki, salaterki.
okay.
Bardzo.
Adam, ja zrobiłem już mu zdjęcie,
Tutaj mamy
Uh, except this and fridge.
ale jeszcze nie
całe, całe kuchnie, całe zestawy.
The rest here I don't sell. Okay. Come with the business.
Cały zestaw kuchenny. Tam piec jest, proszę bardzo, do pizzy. Wiemy, kto by to chciał.
Yeah, I told you that uh, my friend always tell you yeah, he is the
Oh, it's not this friend. It's other friend.
Tu też mamy całe sprzęty, proszę bardzo. Także jest, jest okazja, można sobie tanio wykupić. Lodówki, zamrażalki. Chłopaki oglądają jeszcze sprzęty, ale wam pokażę, spójrzcie na ten budynek piękny. W środku taki stary khmerski. No tutaj stary lokal musiał być duży swego czasu. To jest jeszcze postsrowidowy trup. Już się nie pozbierał. O, tutaj macie bar, także już się nie pozbierał po tym okresie. Eee, tam piękne ornamenty na tych fasadach, drzwiach. No i tak to się kończy kariera lokalu prowadzonego przez Francuzów tutaj. Długi okres prowadzili, a po prostu już po tym się nie, nie udało im się pozbierać. Masę pieniędzy wsadzone, bo to zapewne swego czasu kosztowało majątek, teraz się wyprzedają za pewnie usiąść i płakać. To tak to jest. Tak za dnia wygląda yy, ta droga, którą wtedy jechaliśmy w nocy. To sobie wyobraźcie, co tutaj się działo. A oni normalnie lecą po, po tych dziurach. Proszę, tam dziewczynka zasuwa po tych dziurach. Nic nie omijają. Jasna dusza. Po prostu teraz takiej asfaltowej wpadacie w coś takiego. W nocy. No życzę powodzenia. To jeszcze nie koniec, bo na, następny odcinek będzie też niedużo lepszy.
Tak wygląda sytuacja tutaj na skrzyżowaniu. Zobaczcie, co tutaj jest za totalne Kongo. <laughs> I dużo, hello. I dużo lepiej nie jest w nocy, no po prostu. A my zatrzymaliśmy się, chcę kupić coś do picia. I s-, s-, oczywiście, że musi być piwo, bo niczym innym to tutaj nie przepłuczę tego kurzu, <laughs> który mam w zębach. O, masakra.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
A dzisiaj wieczorkiem sobie wyszliśmy z nim na zakupy i o, proszę bardzo, dorwałyśmy taki sklep, gdzie e, oczywiście rzeczy, które się nie sprzedają za bardzo i już są za, do kupienia za dolara, więc coś takiego. Jak komuś na szybko jest potrzebny jakiś t-shirt, shorty, buty, prosimy o, jest wyprzedaż. A wejdę sobie i sprawdzę, co my tutaj w sumie mamy ciekawego. A sportowe koszulki, shorty, lajkry. O, w sumie to lajkry mnie interesują, bo lubię nosić. Są bardzo wygodne. Jak idę na masaż, to szybko można wsunąć na tyłek, na ten yy, pooliwkowany tyłek. <laughs> Bo normalnie to się ciężko wbić później w ciuchy. O, takie fajne rzeczy. Podobają mi się też. Yy, za cztery, za pięć dolarów, za sześć. Można fajnie, można fajnie coś na pamiątkę sobie, jakąś sukieneczkę kupić. Nie ma problemu. Proszę bardzo. Takie sukienki kolorowe za dwanaście. Na pewno yy, na rynkach można zbić sobie ceny, jeśli się kupuje ich więcej, więc o, taki komplecik. A także mają, o, proszę, torebeczki, kubki.
Jeden z wielu sklepów, o. Dla panów t-shirty sportowe, Nike, Adidas, Pumy, przeróżne rzeczy. No i można nawet <clears throat> znaleźć fajną, fajne gatunkowo, więc chodzimy na proste. No nie, no taka jest pół plastik, <laughs> pół bawełna. Idziemy dalej. Widzę, że Lin nic nie znalazła, więc wychodzimy. Weszliśmy sobie na szybkiego do seven eleven, bo potrzebujemy e, kosmetyków. A wiem, że z Tajlandii fajne można znaleźć kosmetyki, więc... Ale to, to nie jest tak dobrze zorganizowane. Hmm. Ale wiem, na co mam ochotę. Na tosta. <laughs> Więc zaraz startuję w, w tosta. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda ten sklep. Mm. Przy, ogólnie mydło i powidło, jeśli ktoś był w Tajlandii, no to wiadomo, yy, wie, yy, co tu, co to jest w tym sklepie. Ogólnie wszystko i nic, ale wszystkie produkty pierwszej potrzeby. O, tak to wygląda. Maseczki. Uwielbiam maseczki z Tajlandii. Chyba sobie jakąś tutaj zapodam. Ceny, no ciut droższe, tak z trzydzieści procent nakładają marży na to, co, co można dostać w Tajlandii. No, no tak bywa.
Is pleased to offer sale up to seventy percent off.
O,
You may find discounted item under sale sign name on each clothing rack and special discounted price on the red sticker on each price tag.
takie mamy <laughs> informacja o wyprzedażach w Zando.
This promotion is available at all Zando stores and mobile app from today onwards.
Tutaj mamy torby, które kosztowały po czternaście piętnaście dolka. Szukam czegoś na drona i ten jest fajny.
Enjoy your shopping. Thank you.
Fajna torba. Na drona idealna. Sprawdzałam, fajna, fajna wyściółka, mięciutka. Więc sobie chyba... O, i puścili już muzykę, nie? Więc przykro mi bardzo. Byłyśmy w Asia Market, zrobiłyśmy sobie drobne zakupy, <laughs> oczywiście. Jak to babeczki. Byłyśmy w Zando, fajne są promocje, minus siedemdziesiąt procent, do minus siedemdziesiąt procent, więc y, można się załapać. Nawet zdążyłam kupić torbę na drona, więc jestem w sumie zadowolona. E, no tak, miasto żyje. Turystów pełno. Zaczynają się pokazywać biali, więc no co, miasto zaczyna odżywać. To miłe, to miłe, bardzo miłe.
A wracając wieczorem z Maciejem, Maciej poszedł sobie na nudle e, z wołowiną, a ja mam ochotę na pancake'a z bananem i z nutellą. Podobno dobre, więc spróbujemy. W Tajlandii były pyszne. Zobaczymy, jak tutaj panie serwują. Elegancko. Trochę margaryny, trochę oleju. Bardzo zdrowo. <laughs> Naprawdę dawno tego nie jadłam. U nas jest godzina dwunasta. Już powolutku cały, no, powolutku street food w ogóle już kończy pracę albo przenoszą się tam. Ale już niektórzy po prostu mają dość i, i wracają do domu. Na tej ulicy można naprawdę dobrze zjeść. To jest naprzeciwko Zando, tylko za Zando, przy stronie, na stronie Riverside tutaj, przy pierwszym moście takim ładnym. Dzień dobry.
Dzień doberek.
<laughs> Następnego dnia.
Dzień doberek, tak. Eee... Chcemy zakończyć odcinek, bo to już jest czas, już to już jest pora yy, dla nas, a i podziękować wszystkim za komentarze, za subskrypcję standardowo, za yy, lajkowanie, no za to, że wszyscy jesteście.
Mm.
Fajna społeczność się zaczyna robić, także super. Yy, Może pani coś powie.
Ja dziękuję fajnie, za fajnego live'a. Podobał mi się strasznie ten live.
No tak.
Ale bardzo, bardzo szybko zleciał.
No tak, dwie, dwie i pół godziny to przeszło to...
Nie? No. To, to... <laughs> Ale wiesz, przy dobrej rozmowie to i wiesz, szczęśliwi czasu nie liczą.
No tak, dokładnie.
Faktycznie poszło.
E, także co? Dziękujemy i w tym razem niech Wam się darzy. Do zobaczenia.